Cześć, oglądacie Adam TV. W dzisiejszym odcinku mam dla Was zamek KNIGHTON.
Tak, słuchajcie, to jest największy zestaw, jaki kiedykolwiek mieliśmy. Składa się, słuchajcie, z 1426 elementów.
Bardzo dużo.
Tak. Poprzedni największy, jaki mieliśmy, to chyba był niewykrywalny pojazd Ninja 1100-1200.
Tak.
No i tak, przechodząc do tego zestawu. Jego numer to 70357.
Jest od lat 9 do 14.
Aha. Słuchajcie, dostajemy 11 minifigurek. Oprócz tego jeszcze świnka, merlok, takie więzienie z taką paszczą.
I miejsce na zakazaną moc.
Aha. No i oczywiście gigantyczny zamek.
Tak.
Oprócz tego widzę jeszcze mamy całkiem sporo mocy Nexo Knights.
Tak.
Tutaj z boku chyba one są. I to jest tak, od lewej. Najpierw mamy zakazaną moc Złe Stopienie, później niszczycielska nuta, lisi duch, szalona dynia, promienie gamma i szarża centaurów. Także całkiem sporo. Okej, to może zobaczmy tył opakowania. Ja cię kręcę, ile tam jest rzeczy. Adaś, co ci się tu rzuca w oczy pierwsze?
Komnaty, zbrojownia, lęk z świnką, Hamletą i jak siedzi z telefonem i dzwoni do kogoś.
Aha, a faktycznie widzisz, to tam są pokoje, komnaty, normalnie z tyłu zamku mamy dostęp do tego, a to ja nie wiedziałem. Z przodu opakowania w ogóle nie ma informacji na ten temat. Odłączany jakiś statek na górze, czyli ta cała...
To ten czubek.
Aha. A, widzisz, czyli to jest normalny statek. No dobra, i jeszcze wracając tam na tył. Aha, czyli tutaj jeszcze mamy, że można wystrzelić ten pojazd.
Tak. Tu może Nexo Knight?
Aha, że można zeskanować od razu, są na ścianie budynku, jak gdyby. No i dobra, to co, zaglądamy do środka?
Tak. Otwieramy. Jak szachmaty. Paczka numer 7. Paczka numer 9. Paczka numer 4. Paczka numer 2. Paczka numer 1. 3. Takie dwa szare kroczki. Paczka numer 5. Takie, nie wiem, dziwne klocki tu są wsadzone. I bez numeru paczka. 6. Numer 8. I instrukcja. To jest jedna, ale bardzo duża. I jest dużo naklejek. I to wszystko. Budujemy!
Tak wygląda gotowy zestaw.
Ok, jak zawsze opis zaczniemy od minifigurek i na pierwszy ogień idzie król Halbert. Proszę bardzo.
On ma taki złoty kielich.
Zobaczcie, korona i to jest jeden klocek.
Tak.
Korona razem z włosy, tak.
I włosy.
I broda później jest osobny. Tak wygląda. No, pelerynka taka sztywna, trochę ciemniejsza od reszty. Czy on ma dwie buźki, Adaś? Nie.
Nie.
Ok, czyli tylko jedna buźka. No i tutaj rude włoski jeszcze nadrukowane na buźce, tak?
Tak.
Także to był król Halbert. I teraz mamy ciekawą postać. Królewski Giermkobot. Zobaczcie, to jest taki bocik, jak tamte... O, coś nam tu nie chce złapać. Ok. To jest taki bocik jak w tych innych zestawach w poprzedniej serii, z tym, że ten widać jest taki lokaj, tak.
Lokaj.
Ma perukę fajną, tutaj muszkę.
Mhm.
Zobaczcie, takie coś.
Ale ta peruka jest super, bo ma kluczyka.
Z tyłu, nie?
No.
No i tutaj jeszcze taka przestraszona buźka. A ta jest, nie wiem jak to nazwać, taka pewna siebie, o, tak bym to powiedział.
Taka...
Dobra, także to był Giermkobot.
Teraz mamy...
Królewskiego strażnika. No, stoi, stoi. Zobaczcie. Super taki hełm obudowany.
Tak. Cały niebieski.
Przeźroczysty, świecący taki element zbroi.
Mhm.
No i fajne nadruki, tak? Ja nie wiem, czy on tutaj ma... Tutaj taka zła buźka trochę.
Wygląda trochę jak...
O, to ta jest zła.
No.
To ta, tak.
Bardziej. Tu on widać, jakby miał na sobie, na twarzy jakąś trochę pomarańczową skórę. Coś takiego.
Zgadza się. Także to był Królewski Strażnik. Teraz mamy takiego małego chłopczyka. Ci, co interesują się Nexo Knights, to wiedzą, że on się nazywa Robin. Widać, ma taką piegowatą buźkę, malutkie nóżki, jak to dziecko.
Tutaj taki ładny nadruk z tyłu. A tutaj, Adaś, mówiłeś, tutaj on ma te symbole kluczy takich. On coś reperuje, coś buduje?
Tak.
W bajce, tak?
Mhm. Fajne włoski.
Bardzo fajny. Czekaj, czy nadruk jeszcze jeden? Nie.
Nie.
Także dostajemy Robina tylko z jednym nadrukiem.
I krótkie nóżki.
To już wspomniałem na początku chyba. Teraz mamy tak, Arona. Aaron w każdym zestawie praktycznie wygląda tak samo. Zawsze ma zbroję, zawsze jakąś kuszę. No hełm oczywiście ten dwuczęściowy, zielono, taki pomarańczowy. Generalnie Arona dostajemy tak, jak moglibyśmy się tego spodziewać, tak?
Tak.
No i tutaj coś, żeby mu tam wczepić.
To był Aaron.
Teraz jego kolega Lance. Lance w sumie podobnie, on też bardzo, ten nadruk ma chyba taki sam w każdym zestawie. Tutaj ma tą tarczę, no i taką, nie wiem, pikę.
To raczej dzida.
Dzida, tylko w tym zestawie ona przypomina taką, nie wiem, rakietę. Ten czubek wygląda jak rakieta trochę. No i też, czy on ma dwie buźki? Tu ma taką, a tu jeszcze mruga.
Tak.
To on chyba też, ta buźka jest uniwersalna, ja już ją widziałem kiedyś.
Tak.
Także to był Lance. Teraz mamy kamienni wojownicy. Dostajemy dwóch w zestawie. Czekajcie, ustawimy tego tu. I jeszcze jeden jest taki. I tak jak widzicie, co nie...
Jeden ma topór, a drugi dzidę.
Aha, no te nadruki są podobne, ale ten jest taki jak gdyby bardziej szczegółowy, ma tam coś więcej. No i naramiennik, tak?
Tak, fioletowy.
Tak, o, jeszcze z tyłu. No. Czy buźki dostajemy jakieś? A, jeszcze jest taka.
O, tego?
I to samo chyba.
Tak, takie samo.
Wygląda tak samo. Dobra, to byli kamienni wojownicy. Teraz mamy świnkę Hamlettę. Zobaczcie, czy nam się tu uda ostrość złapać. Jest. Normalny taki jeden klocek.
Różowy.
Tak, dla tych, co nie wiedzą, to świnka Hamletta to jest domowa świnka Lensa. Ops.
Ma taką niewinną twarz.
No.
Błagam, nie zabijcie mnie.
Tak.
Możesz chociaż zabić mojego pana, ale tylko nie mnie.
Dobra. Teraz mamy dwie figurki Bricksterów. Zobaczcie. Taki i taki. Ops. Ten jeden jest oczywiście wysoki, chudziutki i do walki używa kuszę.
A drugi jest gruby, niski i ma taki mieczyk.
Tak, całkiem fajny. No i
Z tyłu ma taki niepasujący klocek fioletowy.
troszkę, no, ale on podtrzymuje jak gdyby całe, żeby chyba się nie ten, żeby się nie rozpadł.
Tak.
No i tak wyglądają te Brickstery. Teraz mamy... Jejku, ile tych ludków jest, strasznie dużo. Ale to chyba dochodzimy do końca. To jest figurka białego kamiennego posągu.
Zobaczcie. Całkiem fajnie, to jest dość rzadka figurka. W mało którym zestawie dostajemy tego typu posągi. Ostatni zestaw z takim posągiem, który mieliśmy, to był chyba Doctor Who.
Tak. Tak.
I bardzo, bardzo podobny. No widzicie tutaj taka broń, fajny nadruk z przodu, jedna taka buźka, nie wiem, jakby ją określić, taka obojętna trochę.
Tak.
A z tyłu?
Druga już po prądzie Monstroxa.
Tak, <laughs> już przejęła jakąś moc. I straszy. Dobra, także to były wszystkie minifigurki. Teraz jeszcze wam pokażemy, tam mamy Merloka, takie jeżdżące więzienie, no i pojazd. A jak już to wszystko zrobimy, przechodzimy do dania głównego, czyli do zamku. Dobrze, tak jak wspomnieliśmy, teraz zobaczcie sobie Merloka 2.0. On jest w takiej zbroi, nie?
Cały pomarańczowy ogólnie.
Mhm. No co, dwie ręce, chyba tam po 4 palce, jeśli się nie mylę, tak.
Tak.
Dwie nogi i fajne są na takich szerokich, nie wiem, podstawach, że łatwo go postawić, że się nie przewraca.
Mhm.
Tutaj różdżka, którą możemy wyjąć, bo ona jest na takim normalnym klocku Lego Technic. Buźka, kapelusz. Jeszcze coś tu Adaś jest?
A miejsce na jakiś statek, coś takiego.
Tutaj, nie? Tak, żeby wczepić. W sumie nie wiem, czy coś było w tym zestawie. Ja nie widziałem miejsca, żeby go wczepić, no ale dobra. Jest coś takiego, jakbyście chcieli. No i tutaj jakieś naklejki, tak? Z mocą, czy no z czymś takim.
Tak. Z jego energią.
Mhm. Odstawiamy Merloka. Następnie mamy takie jeżdżące więzienie. To jako potwór w ogóle może być.
No.
No i tutaj od góry, Adaś, co my tutaj mamy?
Na czole ma zakazaną moc.
Mhm.
Tam katapulty.
Tutaj wyżej, to zaraz wam pokażemy dokładnie.
Flagę czarną.
Mhm.
Super zęby.
Tak, to jest właśnie ciekawe, bo on może pochłonąć jakiegoś gościa. Weźmy tutaj Robina przykładowo. Możemy go tam wrzucić. I on już trafił prosto do więzienia. Widzicie tutaj z boku kraty, z tyłu w ogóle wejście. No i tutaj też. Także to jest takie jeżdżące więzienie, które może pochłaniać ludków i oni od razu trafiają właśnie...
Tak, ale na opakowaniu była Hamleta.
A, że świnkę pożar.
Tak.
To cześć, świnkę też tam możemy wrzucić. Razem z Robinem. Tak to wygląda. Całkiem śmiesznie. Dwie takie wielkie łapy z elektrycznymi pazurami. No i porusza się generalnie na takich klockach okrągłych. Trochę to hałasuje, ale nadaje temu więzieniu takiego klimatu fajnego.
Tak.
Teraz podniesiemy kamerę i zobaczycie, co tam jest od góry. Także jak widzicie, tutaj na górze mamy zapasowe pociski do tych katapult. No tą flagę, o której Adaś wcześniej wspomniał. Te katapulty to takie o, coś.
Fajny dodatek, uważam.
Mhm.
Ok, teraz przejdźmy do pojazdu Robina. Proszę.
Już widać, że są dwie wyrzutnie.
Tutaj na górze, nie? Na te pomarańczowe klocki, faktycznie. Generalnie pojazd porusza się na czterech kołach, takich fajnych. Tutaj jakieś ozdoby z boku.
Całkiem ładne.
To? Ładne?
Tak.
No, takie. Mogłoby być coś ciekawszego, uważam.
Tak.
Z przodu cztery lampki.
Wielka pomarańczowa szyba.
A, no właśnie. Ona, chyba ta sama szyba jest w blasterowym myśliwcu Kleja.
Tak. W sumie nie pasuje do takiego małego pojaździku.
No to trochę jest za dużo, jak gdyby na cały pojazd, nie?
Tak.
Ale możemy to otworzyć. Tutaj jest coś a la tarcza Nexo Knights, tylko nie ma żadnej mocy.
Mhm.
Taki klocek po prostu. No i miejsce dla jednego gostka. Nie ma żadnej kierownicy, nie ma jakiegoś panelu sterowania, są jedynie takie guziczki po bokach, tak?
Tak.
O, normalnie to jest miejsce przeznaczone dla Robina, ale chyba zwykły ludek też tam wejdzie.
Tak.
No. No i tyle. Tym sposobem zrobiliśmy wszystkie te takie malutkie elemenciki i teraz śmiało możemy przejść. Gdzie?
Do zamku.
Ok, więc zacznijmy tutaj opis może od frontu. Słuchajcie, na samym środku mamy taką fajną otwieraną bramę drewnianą.
Na tej bramie są pomarańczowe naklejki.
Aha, jakieś miecze, jakiś lew. Ogólnie tutaj też są te posągi lwów po bokach. Całkiem fajnie to wygląda. Obok mamy pomarańczowe takie osłonki na okna.
Ruchome.
Tak, można je podnieść, tylko o właśnie, w ten sposób. I z drugiej strony tak samo. Fajne są te wykończenia tutaj. Tutaj te niebieskie, jakieś tarcze. Tutaj te klocki tak fajnie dopasowane.
Bardzo ładnie to wygląda.
Widać, że to taka forteca. Tutaj pełno tych pomarańczowych elementów, kolców. Tutaj srebrnych tych bolców od góry.
Tak.
Naprawdę fajnie. Tutaj jak zobaczycie, mamy, nie wiem, taki schron czy coś, że z drugiej strony jakiś królewski strażnik może tam stać i obserwować, czy ktoś nie idzie.
Nie idzie.
I też jest jak gdyby osłoniony przed jakimiś strzałami, tak?
Tak.
Bo tu jest takie wąskie przejście tylko. Tutaj zobaczcie, dalej mamy kuszę. Tutaj na górze. Tam w ogóle jest miejsce, że ludek może stanąć i po prostu tutaj strzelać. Także fajnie przemyślane. No i tutaj dalsza część fortyfikacji, tak? I pomarańczowy, tutaj jeszcze taka większa osłonka.
Mhm.
Po co, do czego służy ten bolec, to wam wytłumaczymy później, jak wejdziemy tam do środka, do dziedzińca. Czy jeszcze Adaś z tej strony coś tutaj jest? To wygląda podobnie, także jest w miarę symetrycznie, także lewa strona praktycznie wygląda tak samo jak i prawa.
Tak.
Teraz słuchajcie, podjedziemy trochę wyżej.
Tutaj. I mamy tak, wieżyczki. Co tam, jakieś chorągwie na nich są, tak, sztandary, coś takiego.
Tak. I to chyba hologram tak się unosi.
Tak, bo właśnie widać, że to jakieś elektroniczne, coś takiego. Dalsza część tutaj tych wszystkich, jak to się nazywa, ozdób i tak dalej. No i tutaj mamy taką wielką wieżę, ostatnią, która, jak się okazuje, wcale nie jest wieżą, bo zobaczcie.
Jest statkiem.
Tak wygląda ten statek. Tutaj ma ruchome te skrzydła. Fajne tutaj jakieś wykończenia, te szare, tutaj pomarańczowe. Jedynie tutaj od spodu wygląda trochę dziwnie, bo tak płasko.
Tak.
Tutaj możemy składać mu te skrzydła.
I to wygląda teraz jak działka.
Jak działka, jak pocisk, generalnie cały ten statek wygląda. Ale słuchajcie, jego można otworzyć. Tutaj. O. I tak, w środku mamy miejsca dla 5 ludków, z tym, że no, pilot jest tylko jeden tutaj. Ma, jak to się nazywa?
Panel sterowania?
No bardziej jakieś takie joysticki, tak? Tutaj też to jest otwierane, więc całkiem ciekawie to wygląda. Zerknijcie.
Tak.
Jak jakaś ważka czy coś.
No, albo jakaś zmutowana prędzej.
Były jakieś takie zestawy właśnie z podobnymi elementami, to były jakieś takie ważki. Tutaj mamy schowek na jakieś, nie wiem, bagaże czy coś. No i dwa silniki, tak? Odkładamy. Ok, także przejdźmy teraz na dziedziniec, tutaj z przodu. Żeby się tam dostać, musimy tutaj podnieść taki specjalny klocek. I teraz śmiało możemy otworzyć.
Tam na środku są trzy złączone na trzy mocze.
Tak, tutaj. To jest fajne, że możemy podnieść ten klocek, odczepić i tutaj mamy okienko i z drugiej strony jest jakieś urządzenie. Nie wiem, czy to teleskop, czy jakiś laser, coś takiego.
Albo czujnik.
Może być, tam sprawdzę, czy ktoś się nie zbliża. Tutaj fajne te takie pomarańczowe szyby. Tutaj, jak widzicie, są balkony. Tutaj jeden, drugi i trzeci. Ten jest chyba od jadalni.
Tak?
Tutaj jest miejsce, sala tronowa.
Sala tronowa?
Możemy tutaj króla wsadzić. Halberda. No i tam od, jak to się nazywa? Dla Robina.
Zbrojownia.
Zbrojownia Robina w tamtym miejscu. I teraz tak, tutaj w tamtej części mamy na ścianie wiszą łopata i miotełka.
A tam dalej jest ruchomy komputer.
Tak, który jeździ w górę i w dół.
Trochę niżej mamy takie fajne, pomarańczowe, nie wiem, czy to szyby, osłonki, coś takiego. Ładnie to po prostu wygląda, to nie spełnia żadnej funkcji specjalnej, ale po prostu fajna rzecz.
Pasuje do tego.
Tak, i tak samo mamy z drugiej strony, też tamte pomarańczowe osłonki. No i tutaj jest miejsce dla pojazdu Robina. Przy opisie zapomnieliśmy wspomnieć tutaj z tyłu, że jest jeszcze miejsce na pociski zapasowe do pojazdu, tak?
Pociski.
I tutaj jeszcze coś chyba mamy z tamtej strony, jakieś klucze i młoteczek. Także dziedziniec już pokazaliśmy i teraz przechodzimy do komnat chyba, nie? Z drugiej strony.
Tak.
Ok? Tak wygląda zamek z drugiej strony. Zobaczcie, tutaj z drugiej strony tych wież mamy jakieś drabinki, żeby wejść na górę. To też może pełnić rolę jako więzienie, jako cela.
Tak.
Fajne mieczyki z takimi złotymi rękojeściami, czy uchwyty takie złote fajne. Tutaj zbrojownia, jakieś miejsce do spania, pełno miejsc. No i jadalnia, tak? I tutaj jeszcze taki fajny pomarańczowy klocek z tyłu tronu, tak?
Tak.
Więc przyjrzyjmy się teraz z bliska. Ok, więc tak wygląda z bliska zbrojownia. Tutaj postawię Robina, żebyście widzieli, jak dużo to miejsca zajmuje. Z lewej strony mamy pochodnie. Co tam dalej?
4 rodzaje broni, zbroja i hełm.
Aha. Mhm, dokładnie. Tam już chyba nic więcej nie ma. Może ja bym ubrał tego Robina, to zobaczycie, jak on fajnie wygląda w tym. Tada!
Śmiesznie wygląda taki mały chłopiec.
No ale fajnie, podoba mi się. W sumie jeszcze tutaj z bronią. W ten sposób wygląda najfajniej ze wszystkich minifigurek w tym zestawie, jak dla mnie.
Tak.
No, coś nie mogę mu wczepić. O. Na tym samym poziomie, tylko po prawej stronie, mamy taką jadalnię. Jak widzicie, giermek już stoi i tutaj usługuje królowi albo rycerzom, tak? Dwa krzesełka, taki stoliczek, jakieś tam
Kieliszki.
kieliszki i widać, że tam jeszcze jest butelka z tyłu, taka zielona, fajna. No i z drugiej strony balkon, tak? Można wyjść od razu widok na zewnątrz.
Na samym dole mamy łóżka.
Tak, jak widzicie, tutaj jest pierwszy Axela z hot dogiem. Obok mamy miejsce dla Macy.
Z kubkiem czerwonym.
Dokładnie. Tutaj mamy albo dla Awy, albo dla świnki.
Dla Awy.
W sumie ma podobny kolor. I oprócz łóżka jeszcze tam jest takie laboratorium.
Takie coś. No i na samym końcu mamy jeszcze taką duży pokój sypialniany, aż z 4 łóżkami, tak? Pierwsze jest dla Robina, później jest Aaron, niebieski gościu, to był Clay i Lance.
Tak. Klej z komóreczką i z białym kubkiem.
Tutaj... Aha. No i super. Teraz macie okazję zobaczyć ten zestaw z góry, z powietrza. Wygląda w ten sposób. Adaś, czy jest jakiś element zestawu, który najbardziej Ci utkwił w pamięci, najbardziej Ci się podoba?
Tak, to ten statek.
Który?
Ten na górze olbrzymi.
A, ta odłączana wieża tak naprawdę.
Tak.
Aha. Zobaczcie, super to wygląda. Bardzo duże. Ja myślę, że najbardziej generalnie konstrukcja całego zamku. Bardzo fajnie to wygląda u nas na półce, jak stoi. Tak naprawdę to ślicznie. Te kolory niebieski, pomarańczowy, bardzo to pasuje do siebie. A z takich mniejszych rzeczy myślę, że bym wybrał to jeżdżące więzienie z paszczą. Zobacz jeszcze raz. No przecież rewelacyjna bestia z tymi pazurami. Tym sposobem dotarliśmy do końca odcinka. Mam nadzieję, że filmik, jak i zestaw, który dla Was wybraliśmy, bardzo Wam się spodobał.
I koniecznie musicie dać w komentarzach, jaki chcecie zestaw następny za tydzień.
Aha, dokładnie. W tej chwili nie pozostaje nam już nic innego, jak pożegnać się z Wami i zaprosić Was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się!
Pa!